Cześć moi drodzy. W tym odcinku zrezygnowałem z pokazywania mojej facjaty, aby czas nagrania skupić jak najmocniej na przedstawieniu Wam tego małego radiotelefonu, a jest nim abbree A R dwadzieścia pięć dwadzieścia. Posiadam go już od kilku miesięcy i czas najwyższy, aby przedstawić go światu. Mimo iż powstało już kilka filmów o tym urządzeniu, to nikt jeszcze chyba nie zrobił recenzji w języku polskim. Więc rękawy do góry i do dzieła. Wielu z Was może zapytać, co to za marka te abbree i czym oni się zajmują. Na ich oficjalnej stronie nie znajdziemy wiele informacji. Oprócz tego, że firma matka to abbree Electronics C O, ale także firma o nazwie Xiamen. A jej produkcja to radiotelefony, anteny oraz krótkofalówki mobilne, morskie, a ostatnio także branża łączności komórkowej. Patrząc na asortyment radiowy, mamy wrażenie, że firma zajmuje się sprzedażą produktów Baofenga, Retevisa oraz innych producentów chińskich. Jedyna różnica w tych produktach to brandowanie. Jeśli chodzi o model prezentowany dziś, nie znajdziemy go na oficjalnej stronie producenta, co jest bardzo dziwne, jednak częste w praktykach azjatyckich producentów. Przejdźmy więc w szybki unboxing. W takim bezbarwnym kartonie przychodzi do nas radiotelefon, zapakowany w folię, którą już usunąłem. W środku znajduje się instrukcja w języku angielskim, zawierająca masę informacji o skrótach klawiszowych. A tak prezentuje się mobilowa obudowa naszego abbree. Jest to urządzenie bardzo niewielkie. W parze z Baofengiem widać, jak niewielka jest to konstrukcja. We wnętrzu kartonu znajdziemy jeszcze uchwyt do montażu radia, na przykład w samochodzie. Kolejną rzeczą jest przysłowiowa gruszka. Mikrofon sprawia wrażenie lekkiej i tandetnej konstrukcji, ale pewnie dlatego, że brak tu głośnika. Trzymana w ręce grucha jest przyjemna. Posiada mnogą ilość przycisków do wprowadzania danych oraz nawigacji w menu urządzenia oraz podwójny przycisk P T T do rozmów na dwóch pasmach oddzielnie. Natomiast złącze połączeniowe z radiem to zwykła R J. W kolejnych czeluściach boksu mamy kabel zasilający. Ten widoczny na zdjęciu jest już lekko zmodyfikowany przeze mnie, dodaniem zacisków, a także śrubki montażowe i dodatkowo kabel U S B do programowania radiotelefonu oraz wgrywania nowego softa. Z rzeczy wartych wspomnienia to naklejka z napisem G P S na opakowaniu, ale o tym za chwilę.
Tak prezentuje się panel przedni urządzenia, na którym znajdziemy klawisze skrótowe kanałów oraz funkcyjne klawisze nawigacji. Natomiast po przeciwnej stronie mamy włącznik oraz regulację głośności, a także złącze typu R J czterdzieści pięć. Od góry znajdziemy głośnik ukryty pod solidną aluminiową obudową oraz zaślepione miejsce mające w przyszłości zastosowanie dla kart pamięci microSD. Natomiast na odwrocie usytuowane jest złącze U C jeden do podłączenia naszej anteny, ale także niewielkich rozmiarów wentylator, który włączany jest podczas nadawania. Nowsza wersja softu do tego radia zawiera poprawkę naprawiającą ten tryb pracy wentylatora. Znajdziemy tutaj jeszcze złącze jack trzy i pół milimetra, jednak jego zadanie nadal jest niesprecyzowane. Prawdopodobnie wraz z kolejną aktualizacją będzie to port programowania. Zasilanie realizuje czerwono-czarny kabel, a na bocznych korpusach radia znajdziemy montażowe otwory. Czym ten radiotelefon jednak wyróżnia się od innych? Co oferuje więcej niż inne chińskie urządzenia? Wspomniałem już o G P S i faktycznie posiadamy na pokładzie taki moduł. Jego zastosowanie może wydawać się jednak mało praktyczne. Wersja, którą zakupiłem, posiada niepełną użyteczną wersję G P S. Jednak służy ona w dwojaki sposób. W ustawieniach opcji Roger możemy wysyłać podczas rozmowy nasze położenie, które jest szyfrowane w przekazie zamiast dźwiękowej opcji. W przekazie tym możemy także przesyłać nasz znak wywoławczy. A na odbiorniku, który taki sygnał odbiera, uzyskamy dane, jak daleko od nas znajduje się takie urządzenie. Opcje te są do wyboru. Istnieje też możliwość sczytywania koordynatów na komputer, jednak sposób podłączenia ogranicza funkcjonalność radia. Ciekawostką jest także bardzo rozbudowany, dedykowany program do obsługi tego radia za pomocą kabla U S B podłączonego zamiast gruszki. Link podaję w opisie pod filmem. Natomiast mnogość opcji programowania, skrótów klawiszy oraz możliwość zmiany powitalnego ekranu to dla wielu ciekawy bajer. Na plus tego urządzenia także pozostaje opcja rozwoju konstrukcji. Zaglądając do wnętrza widzimy możliwość podłączenia slotu karty S D oraz modułu Bluetooth, a także możliwość programowania radia za pomocą gniazda jack. Bez wątpienia zaletą jest tu także moc. Niemniej jednak nie jest to deklarowane dwadzieścia pięć watów. Z braku watomierza posłużę się materiałem kolegi z kanału TechMinds. Tu moc maksymalna na paśmie siedemdziesięciu centymetrów wynosiła około siedemnastu watów i około osiemnastu w paśmie dwóch metrów. Co dziwne, po zmianie ustawień na niską moc, moc pozostała w pułapie około czternastu watów, a na siedemdziesięciu centymetrach spadła do pięciu.
Warto by wspomnieć, że mamy tu możliwość odsłuchu stacji radiowych F M oraz nasłuchu pasma lotniczego. Nie jest to jednak opcja z wysokiej półki i traktowałbym to w formie dodatku. Posłuchajcie jednak sami.
Innkalling til eh, lønningspils på Teams i går, så hvis vi har kollegaer som sitter og hører på og tror at lønningspils er glemt, jeg har ikke glemt den. Resten av sosialforeninga har.
Men det, men det, vi hadde jo sommerfest forrige fredag. Så derfor er ikke jeg, jeg er ikke li- like lønningspils.
Radiotelefon ten nie jest superkonstrukcją za miliony cebulionów, więc naturalnym ruchem jest prezentacja częstotliwości harmonicznych. W paśmie dwóch metrów druga harmoniczna to minus pięćdziesiąt dwa, natomiast trzecia minus czterdzieści trzy. Nie są to wzorcowe wartości, ale nie ma tu tragedii. W paśmie siedemdziesięciu centymetrów harmoniczna jest na poziomie minus trzydzieści dziewięć. I choć na różnych kanałach YouTube będziecie mogli zobaczyć różne odczyty mocy, o tyle harmoniczne są na podobnym poziomie. Warto wspomnieć też o bugu, jaki możemy znaleźć w oprogramowaniu. Wspominałem już o problemach z wentylatorem. Wersja oprogramowania jeden zero osiem jest już wolna od tego typu problemów. Jest też problem podczas skanowania częstotliwości i tu należy uważać, który przycisk naciskamy podczas takiej operacji. Naciśnięcie P T T spowoduje zablokowanie całego radia, jego zawieszenie bądź artefakty na ekranie. Jednym z kolejnych błędów jest też odbiór w modulacji A M, także poniżej stu ośmiu megaherców. Oczywiście do stacji F M mamy oddzielną funkcję, jest to jednak błąd programowy. Podsumowując, jest to jedno z najmniejszych radiotelefonów tej mocy na rynku. Jego menu jest bardzo proste i przejrzyste. Natomiast wybór podwójnego podglądu lub jego deaktywacja to ciekawe rozwiązanie, tak samo jak podwójny przycisk P T T. Takie rozwiązania albo się kocha, albo nienawidzi. Jego cena wyniosła mnie dokładnie dwieście osiemdziesiąt złotych. Oczywiście zakup dokonany na platformie AliExpress kilka miesięcy wcześniej. Dziś jego cena wzrosła i sądząc po braku informacji od producenta oraz ciągłej rozbudowie projektu, mam wrażenie, że radio jest nadal w wersji rozwojowej, a docelowy produkt pojawi się za kilka, a może kilkanaście miesięcy. Więc jak zwykle wybór pozostawiam Wam.
To tyle na dziś ze Świata Radio. Pragnę oficjalnie podziękować wszystkim osobom, które wpłaciły pieniądze poprzez stronę Buy Coffee i wsparły naszą akcję zakupu P M R-ek. Harcerze z szóstej wielopoziomowej drużyny Animus w Lubsku już niebawem otrzymają radiotelefony P M R marki Motorola. Was zachęcam do wpłat i wsparcia oraz subskrypcji kanału, lajkowania filmów oraz komentowania, publikacji Waszych uwag i pytań. Pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia i bez odbioru.